Cześć, witam Cię serdecznie, z tej strony Karol. Dzisiaj pokażę Ci, jak zainstalować aplikację Zoom, która jest potrzebna do przeprowadzenia webinaru, spotkania wideokonferencji. Aplikacja Zoom jest aplikacją, tak jak już wspomniałem, właśnie do wideokonferencji, to znaczy, że można się widzieć i słyszeć z drugą osobą. Można również współdzielić ekran, udostępnić ekran. Stąd jest powszechnie i często wykorzystywana do tego, aby przeprowadzać webinary i spotkania, szkolenia firmowe. Żeby pobrać aplikację, musisz wejść na stronę zoom.us. Możesz spróbować dołączyć do spotkania, nie instalując aplikacji, natomiast nie gwarantuję Ci, że uda Ci się dołączyć do spotkania. Zazwyczaj dostajemy od osoby, która nas zaprasza na spotkanie, albo link, albo numer. Pokażę Ci teraz, jak wygląda link. Wysłałem do siebie. Link jest w takiej postaci i wystarczy tylko na niego kliknąć lub podać końcówkę tego numeru. Możesz czasem dostać tylko i wyłącznie numer do aplikacji Zoom i ten numer, w tym przypadku 4430 161 30, wpisuje się tutaj, gdzie pisze Join a Meeting. Jeżeli tutaj klikniemy Join a Meeting, wystarczy podać ten numer. Możemy sobie spróbować zobaczyć, jak to działa. Tak, 4430 161 i 3 0. Dajmy join, czyli dołącz. O nie, 4430 tu miało być. O, tak. Teraz join. Nie, jeszcze coś jest źle. 4430 161. Teraz jest dobrze. I powinniśmy się połączyć z aplikacją Zoom. Natomiast czasem może się tak zdarzyć, tak jak teraz, że mamy tutaj komunikat launching, czyli uruchamiam, ale piszę również if nothing prompts from browser, click here to launch the meeting or download. Czyli jeżeli nic nie wyskoczy w przeglądarce, kliknij tutaj, żeby uruchomić spotkanie lub pobierz i uruchom Zoom. Więc możemy sprawdzić, czy to zadziała. No niestety nic się nie dzieje. If you cannot download or run the application, join from your browser. Czyli jeżeli nie możesz ściągnąć lub uruchomić aplikacji, możesz uruchomić w przeglądarce. Musimy spróbować kliknąć, zobaczymy, co się stanie. Trzeba wyrazić zgodę na politykę prywatności firmy, czyli klikamy I agree. Your name, piszemy Karol, czyli twoje imię i dajemy join.
No i właśnie dołączyliśmy do spotkania, które sobie uruchomiłem testowo. Tutaj ważne, aby kliknąć w ten komunikat, który wyskakuje Computer Audio. O, przepraszam, w ten zielony tutaj niżej. Join Audio by Computer, czyli połącz audio, dźwięk poprzez komputer. I to, co teraz no, jeszcze widzicie, przeglądarka nas prosi o to, aby mieć dostęp do mikrofonu. Dajemy zezwalaj. I od tego momentu, o, słychać nawet w aplikacji na telefonie, to sobie wyciszę, jesteśmy dostępni online. Możemy również uruchomić wideo. Jeżeli mamy kamerkę, jeżeli nie mamy kamerki, to możemy tylko i wyłącznie słuchać. Poniżej mamy pasek invite, czyli możemy kogoś zaprosić jeszcze dodatkowo. Participants, czyli uczestnicy, kto jest uczestnikiem danego spotkania. Możemy dzielić ekran i mamy też czat, gdzie możemy pisać wiadomości, tak jak na Messengerze na przykład. Więc to by było tyle w kwestii dołączania do aplikacji Zoom bez, opuścimy to spotkanie teraz, bez instalowania jakiejkolwiek aplikacji na komputerze. Przypomnę, że wpisywaliśmy ten numerek 44301613 0, natomiast jeżeli dostałeś link od kogoś, nie musisz nic przepisywać, wystarczy, że klikniesz w ten link i poczekamy na uruchomienie Zooma, zobaczymy, co się dzieje. I znowu mamy taki komunikat, że uruchamiam, no ale nic się nie dzieje. Więc to, co możemy zrobić, to kliknąć właśnie tutaj w Click Here. Jeżeli damy Download and Run Zoom, pobierzemy aplikację na komputer i trzeba będzie ją zainstalować. Jeżeli nie chcesz tego robić, to klikamy w Click Here. I teraz dla potwierdzenia musimy potwierdzić nasz wybór poprzez kliknięcie w Join from your browser. Komunikat mówi, że jeżeli nie chcesz ściągać i uruchomić aplikacji, znaczy Zooma z poziomu aplikacji, to wtedy możesz dołączyć ze swojej przeglądarki, czyli klikamy Join from your browser. Wpisujemy swoje imię, na przykład Antek, klikamy Join. I znów bardzo ważne, aby kliknąć w zielony guzik Join Audio by Computer, bo jeżeli tego nie zrobimy, nie będziemy mieć możliwości rozmawiania, a nawet słyszenia tego, co mówią inni. Więc dajemy Join i zezwalaj, jeżeli chcecie, aby mieć dostęp aby komputer miał dostęp do mikrofonu.
Tutaj się go wycisza, tutaj się włącza, wyłącza wideo, tak dla przypomnienia. I to jest jeden z tych sposobów, który chciałem omówić. Drugi sposób to ściągnięcie aplikacji. Jeżeli częściej wykorzystujesz Zooma, warto mieć zainstalowanego. Więc klikamy sobie jeszcze raz w link. I jeżeli nie masz jeszcze aplikacji i chcesz ją zainstalować, dajesz Download and Run Zoom. Aplikacja się ściąga. Ściągnęła się, zainstalujemy ją sobie. Chwilę to potrwa, bo ja jej też nie mam na komputerze. Specjalnie nie instalowałem po to, aby nagrać to nagranie. Tak. Aplikacja prosi o podanie imienia. Ta opcja zaznaczona mówi o tym, aby pamiętać wasze imię, moje imię na przyszłe spotkania. Możecie to zaznaczyć, tą opcję również, która mówi o tym, aby podczas wchodzenia na Zoom wyłączyć domyślnie wideo. I dajemy Join Meeting. Tu znowu trzeba potwierdzić politykę prywatności firmy. Robi się to zazwyczaj tylko raz, chyba że się zmienia polityka, więc na pewno będziecie dostawać takie przypomnienia. I znów mamy komunikat. Trzeba wybrać, jak chcemy połączyć się z naszym komputerem i audio. Dajemy Join with Computer Audio. Tak, i jesteśmy połączeni w tym momencie na Zoom. Więc metoda jest taka sama. Różnica polega tylko i wyłącznie na tym, że mamy aplikację zainstalowaną. Dodam może jeszcze tyle, na razie wyciszę, bo słyszę się tutaj w telefonie komórkowym, jak mówię, <clears throat> bo na telefonie komórkowym uruchomiłem sobie aplikację Zoom. Jeżeli macie kilka mikrofonów lub jeżeli macie słuchawki z mikrofonem, warto przejść do ustawień, które są tutaj z tego poziomu, z tej strzałeczki i można sobie wybrać mikrofon, Select a microphone. Możecie wybrać mikrofon, który ma zostać podłączony. Jak widzicie, u mnie jest ich aż 4, bo mam wyjście domyślne w komputerze, zestaw słuchawkowy z Deco LG Round, mam tutaj taki głośnik z mikrofonem, ale ten mikrofon nie działa zbyt dobrze, a aplikacja właśnie ustawiła go jako domyślnego. Mam tutaj mikrofon wbudowany w kamerce internetowej, którą posiadam i on działa spoko, ale moim takim najfajniejszym mikrofonem, z którego również nagrywam w tym momencie, jest mikrofon USB.
podłączony do komputera, więc można go sobie tutaj wybrać, przełączyć. Na pewno ta jakość dźwięku będzie lepsza. Można to sprawdzić. No tak, zdecydowanie słyszę się w telefonie komórkowym. Niestety działa sprzężenie zwrotne. Kamerki można również używać i są tutaj wszelkie ustawienia pod kamerę. Jeżeli nie macie kamery, tutaj się nic nie pojawi. Jeżeli jest kamera, można przejść do ustawień kamery. O, witam serdecznie. <laughs> Można sobie tutaj poustawiać różne rzeczy. Można ustawić szeroki ekran, oryginalny, włączyć HD, jeżeli kamerka obsługuje. Więc to tyle mianem aplikacji. Aplikacja jest już zainstalowana. W każdym momencie teraz, jeżeli będziecie dostawać linki, to komputer powinien Was zapytać, jak chcecie uruchomić. O właśnie, otwórz Zoom Meeting, czy otworzyć Zoom Meetings. I możecie otworzyć właśnie go w aplikacji, ewentualnie zaznaczyć, żeby zawsze otwierało się w aplikacji. Tak, mamy link, więc tutaj już nie musimy nic wpisywać. Jedyne, co potrzeba, to kliknąć na zielony guzik, właśnie, żeby połączyć audio. Innym sposobem jeszcze, żeby wejść, mając tylko i wyłącznie sam numer, uruchamiamy aplikację Start Zoom z poziomu już, który mamy zainstalowany z poziomu Start, menu Start po instalacji aplikacji. Dajmy Join a Meeting i tutaj mamy Meeting ID. Jeżeli nie masz linku i masz tylko i wyłącznie sam numer, czyli ten numer, o którym mówiłem tu wcześniej, czyli 4430161 000, przepisujesz go tutaj do aplikacji 4430161 000, wpisujesz swoje imię, nazwisko i dajemy Join, czyli dołącz. No i efekt jest znów ten sam. Włączamy audio. Możecie ewentualnie zaznaczyć Automatically Join Audio by Computer when joining a meeting, czyli automatycznie włączaj audio przez komputer, kiedy dołączasz do spotkania. Wtedy nie będziesz musiał klikać Join Computer Audio. Często osoby o tym zapominają, wyłączają ten komunikat i niestety nie mogą słuchać tego, co jest mówione, ani nie mogą sami uczestniczyć w spotkaniu. Więc tak to wygląda od strony komputera PC. Na Macu wygląda to podobnie, jeżeli używasz Maca, zasady działania są te same. Jeżeli masz telefon komórkowy, polecam Ci ściągnąć aplikację ze sklepu Play lub ze sklepu App Store.
W zasadzie obsługa jest ta sama, trzeba zainstalować aplikację i następnie wystarczy kliknąć w link, otworzy się aplikacja automatycznie, dołączyć audio poprzez ten zielony guziczek, który tutaj, pamiętacie, wyskakiwał, Join Audio, tylko że na telefonie komórkowym nie będzie zielony, będzie inny. U mnie na iPhone'ie jest akurat biały. Chodzi tylko o to, aby zapamiętać, że to trzeba zrobić, bo jeżeli tego nie zrobimy, no to tak jak mówiłem wcześniej, nie będziemy słyszeć, co mówią inni i my nie będziemy mogli mówić. Oczywiście wymagane jest, aby do komputera był podłączony mikrofon lub słuchawki z mikrofonem lub sam jakiś głośnik i mikrofon. No to oczywiste, żeby można było słuchać i można było nagrywać. Więc z mojej strony to tyle. Zachęcam Cię do instalacji aplikacji Zoom. Jest to bardzo przydatne narzędzie. Na pewno będziesz wykorzystywać w swojej pracy. Dzięki bardzo, pozdrawiam.